W tym materiale omówimy ogromny FUD od Zksync i zbliżające się airdropy na tej sieci. Następnie omówimy kryteria Layer Zero pod airdrop oraz odbierzemy airdropy od Aethir i Cookie. Później omówimy finansowanie Layer 3 i potencjalny airdrop od Monad. Następnie przejdziemy do Bybit Launch Pool, a następnie do mintów na Zora. A na końcu omówimy bardzo ciekawą grę i zaktualizujemy najnowszą platformę restakingową, więc warto pozostać do końca. Partnerem tego kanału jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie możesz wymienić krypto na gotówkę w całej Polsce. Wszystkie informacje o Cashify znajdziesz w opisie tego profilu, a tymczasem zapraszam na odcinek. Siemanko, z tej strony Skister, witam Was w cotygodniowym przeglądzie airdropów. No i dzisiaj tak naprawdę zaczynamy od tych najgorszych wiadomości. Zaczniemy sobie od airdropa Zksync, który strasznie zrobił społeczność w ciula. Nazwijmy rzeczy po imieniu. Oszukali ludzi, po prostu. Było tam sporo nieścisłości w tym airdropie. Oczywiście było też dużo komentarzy z Sybili, ale po głębszych analizach adresów, które pisały, można było wywnioskować, że to byli naturalni użytkownicy, którzy mieli organiczne działania, tak jak na przykład przyjął to Layer Zero, a nie dostali kompletnie nic. Natomiast była też sytuacja, że był adres, który dostał za jedną transakcję, dosłownie jedną transakcję, dostał naprawdę ogromnego airdropa od Zksync, więc jest tutaj bardzo sporo nieścisłości, ale w dzisiejszym odcinku omówimy sobie pokrótce to, ponieważ w poprzednim materiale było to omówione moim, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, zapraszam Was do poprzedniego materiału od Zksync, bo tam jest wszystko wytłumaczone od A do Z, jakie były wymagania oraz co się tak naprawdę wydarzyło. W dzisiejszym materiale sobie przejdziemy ogólnie po tej sieci Zksync, ponieważ nie samym tym airdropem musimy żyć, bo będą też airdropy na tej sieci, więc przejdziemy sobie do tych airdropów dzisiaj, ale zanim to zrobimy, to pamiętaj, żeby zostawić łapę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie pominąć przyszłych materiałów i jeżeli chcesz, to w tym momencie przejdź sobie do komentarzy, napisz, co mógłbym poprawić, żeby te filmy twoim zdaniem byłyby lepsze. Ja Ci serdecznie dziękuję i przechodzimy w takim razie do tematu od Zksync, którym jest SyncSwap. No i właśnie, mamy tutaj wpis od SyncSwap. Thanks to Zksync to ZK Nation for the airdrop, 100% going to back to the community. Więc mamy tutaj bardzo fajną informację, ponieważ cały airdrop dostanie community i jeżeli chodzi o moją osobę, to ja się bardzo cieszę, bo miałem ogromnie przyciśnięty SyncSwap pod kątem TX-ów, więc myślę, że w moim przypadku, mam nadzieję, że też i w waszym, będzie to tutaj wyprostowane i będziecie zadowoleni z tego airdropa. Natomiast nawiązując do Zksync, jeżeli chodzi o moją osobę, to wykonując organiczne działania, możemy to sobie podsumować, dostałem tylko na 25% walletów alokację, gdzie powinienem przy wszystkich innych walletach też dostać. To nie tylko w moim przypadku, bo też wiele osób, z którymi pisałem, korespondowałem, również nie dostały tych airdropów, chociaż powinny, ale zdarzały się też takie osoby, które dostały na każdym portfelu airdrop, więc jest to po prostu niezrozumiałe. Właściwie można to nazwać loterią.
Nie przedłużając, przechodzimy sobie do Grvt, ponieważ tutaj też ma być jakaś alokacja od Zksync, na razie jeszcze nic nie wiadomo, ale myślę, że warto sobie tutaj podziałać, jeżeli nie działaliście, więc przyciśnijcie temat. Oczywiście nie namawiam Was do tego, jeżeli nie chcecie, to całkowicie przekreślacie zkSync, to po prostu bridge i wypłaćcie stamtąd środki, nie namawiam Was do tego, ale pamiętajcie tylko jedną rzecz, że airdrop to nie jest gwarantowana kasa. Warto klikać te airdropy, ale pamiętajcie zawsze z tyłu głowy, że nie zawsze coś musi za to wpaść. Traktujcie to po prostu jak wykonaną pracę i działajcie na wiele frontów, czyli nie skupiać się tylko na tych wielkich airdropach, jak to większość robi, ale warto czasami też zahaczyć te mniejsze airdropy. Na przykład takie Taiko, które teraz było, zapłaciło o wiele lepiej niż zkSync, więc czasami zaczęcie od głupiego testnetu, nawet nie mając w ogóle żadnych środków, można się strasznie obkuć, a jeżeli chodzi o Taiko, przejdziemy później do naszej grupy Discord i tam Wam pokażę, jak to wyglądało. A teraz jeszcze sobie omówimy tutaj kolejny temat, czyli Sophon i to jest projekt od twórcy zkSync. Jeżeli chcielibyście, to otwiera się on 18 czerwca o godzinie 20 czasu polskiego, więc myślę, że warto sobie tutaj ustawić jakieś przypomnienia, no i po prostu poczekać na informacje, bo przypomnę tylko, że właśnie ten twórca zkSync odszedł od projektu i tworzy sam, jeszcze przed airdropem. W moim mniemaniu może mieć to też jakąś styczność właśnie z tym airdropem, z tym zachowaniem teamu. Prawdopodobnie on już coś wiedział i być może to był powód, dla którego on odszedł od nich. Tak to wygląda z mojej perspektywy. Tutaj mamy jeszcze finansowanie Sophon i jest to naprawdę jedna z stopek finansowania, bo to jest 71,69 miliona, więc to jest naprawdę spore finansowanie, więc tym bardziej mnie to zachęca, żeby na pewno wrzucić ten projekt na radar. Następnie mamy tutaj KZ airdrop jakiegoś mema. Oczywiście nie zalecam Wam się łączyć tutaj portfelem, bo ja sam tego nie zrobiłem. Możecie sprawdzić po prostu eligibility check. Jeżeli się kwalifikujecie, oczywiście ryzyko bierzecie na siebie, ja za to nie odpowiadam, Wam tylko pokazuję, że jest coś takiego, możecie sobie sprawdzić, ale pamiętajcie, że jest tutaj naprawdę spore ryzyko, bo Wallet Guard na przykład mi wyświetlił scam detected, więc jest możliwość, że to może być scam, dlatego uważajcie, daję po prostu informacyjnie tutaj tego newsa. No i tutaj mamy jeszcze od nich threada, że po prostu wszyscy, co nie byli zakwalifikowani do zkSync airdrop, dostaną po prostu KZ airdrop, czyli ich mema. Po prostu, no tak to wygląda. Przejdziemy sobie teraz dalej i mamy tutaj wpis od Primordiala, od Layer Zero. No i tutaj sobie zaraz omówimy, co on napisał, tak w skrócie, ale zrobimy to poprzez naszego Discorda, więc przechodzimy do naszego Discorda. No i na naszym Discordzie mamy tutaj sporo tematów, bo jak widzicie, jest dużo rzeczy zaktualizowanych, więc najpierw sobie przejdziemy po kolei i lecimy do naszego Layer Zero. Więc mamy tutaj kryteria airdropa, jak widzicie, Dice to zaktualizował, zaczynając od początku. CEO Layer Zero podzielił się następującymi wymaganiami pod airdropa. Najważniejszym parametrem będzie wolumen transakcji, nie obejmuje to opłat za gaz. Minimalna wartość TX-ów do wykonania minimum 5 TX-ów na Layer Zero.
Nagrody będą miały górny limit, anti-Sybil odfiltrowane zostaną spamowe TX-y na sieci. Każda transakcja poniżej 1 dolara będzie zaliczana jako 1/5 normalnej transakcji. Każdy mint darmowego NFT będzie liczony jako 1/5 transakcji. Nie dyskwalifikuje to Merkli, to jest też ważne. Tak samo L2 Telegraph i tak dalej, i tak dalej. Po prostu te transakcje będą ważyć mniej. Z 6 milionów walletów 50% posiada mniej niż 5 transakcji. I tutaj jeszcze są mnożniki. Użytkownicy z długim stażem transakcyjnym będą miały jakiś tam mnożnik, duża ilość TX-ów i wolumen, więc myślę, że to też jest bardzo fajna informacja. I miejmy nadzieję, że airdrop od Layer Zero po prostu nas miło zaskoczy, nie będziemy rozczarowani. Natomiast porównując Layer Zero do zkSync, no to zkSync rozdał naprawdę sporą pulę, bo rozdali 17,5% na airdropa, na co nie liczyłem już Layer Zero na więcej jak 10%, bo wydaje mi się, że te widełki tutaj są zupełnie inne. No ja bym tutaj po prostu przy Layer Zero nie spodziewał się tak dużego supply na tego airdropa. Dodatkowo dodam jeszcze informację, że te głosowania, które były na Stargate, mają nie być niby liczone, ale prawdopodobnie sam Stargate będzie to liczył i brał pod uwagę, jeżeli dostanie jakąś tam pulę od Layer Zero, miejmy nadzieję oczywiście, no to myślę, że to będzie liczone przez sam protokół Stargate, nie przez Layer Zero. Tak to wygląda pod tym kątem, a my sobie po prostu przejdziemy teraz dalej do naszego Discorda. No i tutaj mamy przykładowo jeszcze aktualizację od Develocity. Jak widzicie, kolejne dni cały czas są aktualizowane. Następnie mamy Berachain, możemy claimować odznaki. Mamy potem Olympics, potem mamy Cookie Free, czyli airdrop. No i mamy tutaj nieszczęsny zkSync. Jak widzicie, tutaj mamy SyncSwap. Właśnie tą informację, którą przed chwilą pokazałem. Następnie przejdziemy sobie do pozostałych airdropów i mamy tutaj na przykład mnożnik na Blast, który będzie w dzisiejszym odcinku. Kelp i zkSync. Tutaj protokół restakingowy otrzymał ponad 5,5 miliona tokenów ZK, gdzie zapewne część z nich pójdzie do community, ale również nie tylko Kelp DAO otrzymało, bo otrzymało też Etherfi. Więc Etherfi, na którym ja działam i pokazywałem Wam, gdzie lokować swoje Ethereum. Jeżeli chodzi o moje zdanie, to ja serdecznie Wam to polecam. Jeżeli macie jakieś wolne Ethereum, wrzućcie sobie w jakiś protokół restakingowy, bo naprawdę, jeżeli chodzi o samo Etherfi, to naprawdę bardzo dobrze zapłaciło. Przy wrzuceniu 0,03 Ethereum można było dostać 700-800 dolarów, a w piku nawet prawie 1000 z pierwszego sezonu Etherfi, więc naprawdę porównajcie sobie Etherfi a zkSync do teraz i tutaj każdy, który wrzucił, dostał airdropa. Nie było zupełnie takiej sytuacji jak z zkSync, że przepaliliście gaz i nic nie dostaliście. Więc warto działać na te kilka frontów, tak jak już wcześniej o tym wspomniałem.
W tym momencie, jeżeli uważasz, że materiał jest dla Ciebie wartościowy, no to zostaw łapeczkę, subskrypcję i dzwoneczek, aby nie przegapić przyszłych materiałów.
Mamy też tutaj airdrop Base, nowa kooperacja Adidas i Base, więc zobaczymy, co z tego będzie. Następnie mamy tutaj Plume Network, aktualizacja, kampania Galxe, hasło do taska z drugiej kampanii, jak widzicie. Airdrop Nyan Heroes, drop za sezon drugi już za rogiem.
Ma informacja się pojawić w tym tygodniu, więc czekamy z niecierpliwością. No i tutaj mamy jeszcze aktualizację do T-Protocol, którą prowadzi nam Daisto, więc myślę, że jeżeli lubicie, działacie tam, to warto sobie wpaść na naszego Discorda. Linka macie oczywiście w opisie. Serdecznie Was tam zapraszam. Poza tym oczywiście mamy jeszcze nasze Crypto Insights, na których mamy wszystkie informacje na bieżąco aktualizowane. Jak widzicie, tutaj jest nawet informacja z rynku tradycyjnego, czyli załamanie rubla, czy też Fed zostanie zlikwidowany, dyrektor Fidelity o Bitcoinie, więc jest sporo tych informacji. Następnie mamy analizy krypto. Oczywiście polecam Wam TradingView Alert, na którym jest wszystko w formach alertu aktualizowane i wystarczy wejść w dany czat, czyli na przykład Render czy BTC. My sobie na przykład wejdziemy w BTC, obejrzymy sobie, jak to wygląda, przejdziemy do najnowszych. No i mamy w tym momencie aktualizację o 11:21 BTC D1. Nic wielkiego się nie stało, wciąż jestem bullish do momentu, jak trzymamy 67K, to wszystko wygląda git i wciąż jest szansa na ponowne 71 tysięcy, więc myślę, że warto sobie tutaj tą zakładkę wejść, żeby po prostu być na bieżąco z rynkiem. Poza tym mamy jeszcze tutaj nasz czat ogólny, na którym można się kontaktować z naszymi wszystkimi wariatami i wymieniać się informacjami z naszą kryptorodzinką. Więc zapraszam Was na naszego polskiego Twittera, czyli Discorda, a my wracamy z powrotem do tematu odcinka. Przejdziemy do Aethir, czyli ATH Rewards. Jak widzicie, dostałem 700 tokenów ATH, a prawdopodobnie były one za kampanię od Layer 3, natomiast trzeba było posiadać, z tego co kojarzę, dwie odznaki, tylko nie wiem dokładnie jakie, więc nie przybliżę Wam tego tutaj, ale jeżeli działaliście na Layer 3, no to myślę, że warto sobie tutaj sprawdzić to, lub jeżeli kupowaliście u nich noda, no to warto sobie też to sprawdzić. No i pamiętajcie jeszcze o tym, że Claim jest na sieci Ethereum, więc w tym momencie, jeżeli ja to robię, to koszt wynosi 6,95, więc nie jest to wcale źle. Natomiast wartość tego airdropa to około $50, te 700 tokenów, więc myślę, że dobry obiad w restauracji można sobie za to kupić. Każdy powinien być zadowolony, bo to były organiczne działania na Layer 3. Jeżeli ktoś działał na przykład pod te cubesy, no to tak naprawdę powinien dostać też ten airdrop. A my przejdziemy sobie teraz do airdropa od Cookie Free, jeżeli tam działaliście. Ja osobiście odpuściłem Cookie, bo mam ograniczony czas, więc no sam przyznaję, że nie jestem w stanie działać pod wszystkie airdropy, więc po prostu biorę siły na zamiarę. Cookie odpuściłem, ale jeżeli wy działaliście, no to zachęcam Was, żeby sobie sprawdzić, czy jesteście zakwalifikowani pod ten airdrop. Linka będziecie mieli do wszystkich stron w opisie tego filmu, a my przechodzimy po prostu dalej. No i mamy tutaj kampanię od Layer 3, o której Wam przypominam. No i dodatkowo dorzucili takie boxy Daily Loot, więc myślę, że warto sobie to zbierać. Oczywiście trzeba mieć zmienioną na BNB Chain. Poza tym mamy tutaj informację, że jeszcze Layer 3 uzyskał 21 milionów finansowania, więc jest to naprawdę spore finansowanie. No i to powoduje, że airdrop od Layer 3 może być fajnym airdropem, naprawdę, bo to jest naprawdę dobre finansowanie moim zdaniem, więc no ja bym tutaj poczekał po prostu na to, co Layer 3 rzuci nam w portfel. Miejmy taką nadzieję oczywiście. A my przechodzimy jeszcze tutaj właśnie do ogólnego podsumowania właśnie Layer 3 na CryptoRank i mamy tutaj 21,2 miliona finansowania, między innymi od Electric Capital czy Immutable. Potem mamy jeszcze takie firmy jak Parafi Capital, więc moim zdaniem spoko VC. No i po prostu pozostaje nam poczekać. A my przechodzimy jeszcze do aktualizacji od Blast, no bo dodali kolejnego multiplayera, więc przejdziemy sobie w multiplayers. Jak widzicie, jest ich naprawdę sporo, muszę sobie tutaj nadrobić ten temat, przysiąść. Warto sobie te multiplayery robić, bo nabijają one wam punkty, no i tak samo tego golda wam nabijają, więc myślę, że warto sobie tutaj działać. A ten nowy multiplayer to jest właśnie ten lending i wystarczy po prostu wejść na przykład na Juice Finance i wrzucić 0,0001 Ethereum na lending, więc jest to naprawdę prosty temat. No i dostajecie tego tak naprawdę multiplayera, który wam boostuje punkty, a w moim przypadku, jeżeli chodzi o multiplayera, to za każdy multiplayer jest plus 4,37 punkta na godzinę, więc jest to naprawdę sporo. Tego czasu zostało no tak do 24 czerwca, więc macie jeszcze około 11 dni na takie organiczne działania, żeby sobie tutaj to podkręcić trochę, żeby tych punktów dostać, no i zakwalifikować się pod ten airdrop od Blast. A my po prostu teraz sobie jeszcze przejdziemy do informacji od Tali, czyli jest to Wormhole plus Monad. Wspominałem o tym w poprzednim materiale, natomiast tutaj chciałem tylko wyprostować temat, ponieważ w momencie, gdy materiał wyszedł, już ta informacja się pojawiła, natomiast w momencie nagrywania jeszcze tego nie było, dlatego sprostuję to tutaj. I mamy tutaj informację, że za nasze tokeny Wormhole wrzucone w staking będziemy mogli dostać airdrop od Monad, prawdopodobnie. Natomiast no tutaj nie ma określonej ilości, ile trzeba wrzucić, ale znając życie, żeby być w top 10, no to trzeba posiadać minimum 6000 tokenów Wormhole na stakingu, więc jest to naprawdę dużo, więc to nie jest dla osób, które mają mały kapitał. Od razu Wam o tym mówię. Możecie wrzucić 1000, ale nie wiadomo, czy cokolwiek się za to dostanie, czy będzie po prostu większy procent uczestników brany pod uwagę, więc po prostu chciałem tą informację Wam przekazać, że wygląda to w taki, a nie inny sposób. Dobrze, więc przejdziemy sobie dalej i mamy teraz Launchpool od Bybita. No i mamy tutaj Launchpool Pirate, więc sobie przejdziemy do tego Launchpoola. No i co trzeba mieć? Wystarczy się po prostu zarejestrować na giełdzie Bybit, ale jeżeli na przykład nie posiadacie giełdy Bybit, no to można ją sobie założyć z naszego linka. Z tego tytułu właśnie otrzymujecie 10% zwrotu z opłat transakcyjnych, $30 jako bonus handlowy za pierwsze $100 depozytu. No i co najważniejsze, pełny dostęp do naszego Discorda, czyli naszego polskiego Twittera, na którym sekcja airdropowa jest jedną z najlepszych sekcji, no chyba w całej Polsce, mogę to śmiało powiedzieć, bo nie oszukujmy się, tak jest po prostu. No i jak to tutaj w ogóle wygląda? Musimy mieć na przykład USDT. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić, jak na przykład kupić USDT.
Jeżeli jesteście nowymi użytkownikami. No ale na przykład chcemy sobie wejść w pulę USDT, bo ta pula jest największa. Musimy po prostu nacisnąć Stake to Earn, no i musicie mieć, jak widzicie, na funding account, więc zaraz sobie przejdziemy do tego. No i po prostu wrzucacie swoje na przykład 100 dolarów, te, które sobie zdeponujecie na giełdzie lub kupicie za pomocą tam szybkiego kupna, więc przechodzimy sobie teraz do naszego spot tradingu, no i przykładowo mamy tutaj market Bitcoina. No i teraz chcemy na przykład sobie buy crypto, no? Więc sobie zrobimy one click buy, więc możecie sobie na przykład za, widzicie, blika 420 zł to 100 dolarów kupujecie sobie wasze krypto. No i następnie przejdziemy sobie do trade i spot trading na przykład. No i możecie sobie na przykład kupić bitcoina za 100 dolarów w markecie i od razu go sprzedać. Czyli w skrócie kupujemy na przykład za 100 dolarów, ja to teraz zrobię po markecie. No i teraz na przykład sobie zrobicie sell, czyli w waszym przypadku wybierzecie 100%, w moim przypadku 10%, sprzedaję z powrotem, no i nabijam sobie już wolumen. Dzięki temu możecie sobie tak kilka razy zrobić, żeby sobie nabić wolumen dodatkowo i dostać jakieś dodatkowe bonusy. W tym momencie, jeżeli już mamy te nasze USDT, więc warto jest Bitcoina od razu sprzedać do USDT. No i wchodzimy z tego swojego launch poola. No i wchodzimy sobie w naszą USDT pool, naciskamy stake to earn, przykładowo wpisujemy 100 dolarów, no i musimy mieć to oczywiście na funding account. Żeby przerzucić na funding account, to musimy na przykład z naszego trading account wrzucić na nasz funding account, więc po prostu transfer naciskamy. Z trading account, jak widzicie, na przykład mam 110 dolarów, wrzucamy 100 na funding, następnie jak nam to przyniesie, możemy sobie cofnąć na launch pool, no i teraz stake to earn, wrzucamy 100 dolarów, naciskamy confirm, view order, możemy też sobie zobaczyć, order mamy, no i jak widzicie, mamy już asset earned, P-rate, to wszystko. I my przechodzimy teraz sobie dalej do naszych mintów na Zora. Mamy 11.11 od Imagine Zora ETH, ja sobie to zmintowałem już. Następnie mamy Welcome to On-Chain Summer od Base, więc myślę, że sobie warto to mintować. Następnie mamy Farcaster Kangaroo. No i tutaj ja sobie to zmintowałem na sieci Base, więc przy okazji mam nadzieję, że się wystawiłem pod airdropa Base, Zora, no i Farcaster, bo mam nadzieję, że te NFT będą brane też pod Farcastera pod uwagę. No i teraz mamy tutaj jeszcze Monad Samurodak. No i tutaj jak widzicie Monad XYZ. Ja oczywiście to zmintowałem, no i myślę, że warto sobie tutaj to zmintować, a sobie nawet zmintuję jeszcze jeden na sieci Base. Zmienię sieć, zrobię sobie dodatkowy mint. Naciskamy mint. Jak widzicie, opłata tutaj wynosi 2,73, więc w tym momencie, jeżeli podoba Wam się materiał, uważacie, że jest sporo mięska, to przejdź poniżej do filmu, naciśnij łapę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby nie ominąć przyszłych materiałów. A ja Tobie za to serdecznie dziękuję, że jesteś i wspierasz, więc potwierdzamy i przechodzimy sobie zaraz dalej. Niech nam to tylko Potwierdzi. Dobra, w takim razie mamy teraz ostatni mint na Zora. Myślę, że warto sobie tutaj to zmintować. Jest to stara kolekcja, jak widzicie, 26 czerwca 2023, ale stwierdziłem, że ja sobie to jeszcze raz mintuję na sieci Base po prostu. Zauważyłem, że w ostatnich dniach zaczął się robić na ten duży ruch i po prostu myślę, że no warto sobie to jeszcze raz zmintować. Po prostu. Dobra, zmintowaliśmy. No i w tym momencie chciałem Was zaprosić na moje konto Farcaster, czyli Warpcast, na którym aktualizuję codziennie wszystkie najnowsze aktualizacje. Jak widzicie, na przykład był tutaj airdrop od Zksync, więc wszystko było zaktualizowane, czy Claim Aethir. Wszystkie informacje tak naprawdę są tam szybciej niż na YouTube, więc zachęcam Was, żeby sobie zaobserwować. Tak samo chciałbym Was zaprosić na moje konto Twitter, z którym niedawno ruszyłem. No i tutaj też wrzucam to samo co na Warpcast. Oczywiście też najnowsze materiały wlatują tutaj jako pierwsze. No i oczywiście naszego Discorda, o którym już wcześniej wspominałem, warto sobie tu wpaść, no bo to jest taki nasz polski krypto Twitter, na którym macie wszystko tak naprawdę w pigułce codziennie aktualizowane. Przejdziemy sobie jeszcze tutaj do akcji od Owlto i Orbiter. Na Owlto już wspominałem w poprzednim odcinku, że warto sobie tutaj działać. Mamy na przykład bridge do Taiko, czy też bridge do zkSync Era, jeżeli oczywiście chcecie, bo wiadomo, że każdy teraz jest do tej sieci nie za bardzo przekonany. Na przykład tutaj mamy zkSync Airdrop, mamy tutaj jeszcze 100 tysięcy prize pool, jak widzicie, można sobie tutaj podziałać. Jest 34 tysiące użytkowników, prize pool już jest na poziomie 83 tysięcy. No i widzicie, tutaj mamy możliwości zdobywania właśnie tych punktów. Jak widzicie, mamy tutaj zaznaczony specific chain, więc musimy z tych sieci zbridge'ować do Arbitrum, no i po prostu się dostaje dzięki temu te właśnie dolary. Jak widzicie, niektórzy użytkownicy dostali nawet po 1250 dolarów, więc jest to naprawdę sporo. Więc zachęcam, żeby sobie podziałać, zawsze jakieś drobniaki się dostanie. A my przejdziemy do Morki i mamy tutaj właśnie mint od nich. No i to jest mint na Taiko. Trzeba po prostu się zalogować Twitterem, like na Twitterze, post na Twitterze, no i mintujemy na sieci Taiko Mainnet. Więc jeżeli nie macie środków na Taiko Mainnet, no to na Owlto macie właśnie akcję, że dostajecie punkty za zbridge'owanie do Taiko. Więc przy okazji sobie boostujecie Taiko, dodatkowo boostujecie Owlto, no i macie dwa airdropy naraz odhaczone, a właściwie nawet trzy, bo jeszcze macie Morki. Myślę, że spoko temat. No i przechodzimy jeszcze do wpisu od Scroll, a mianowicie ruszył handel Scroll na ODOS, więc można już tam działać pod Scroll na ODOS. Myślę, że fajna informacja, jeżeli działacie na Scroll, klikacie, no to możecie dorzucić do swoich dAppsów ODOS. A my przejdziemy teraz do najnowszej gierki. Jest to The Beacon i właściwie jest to bardzo fajnie zapowiadająca się gierka, no bo jest to gierka, no właściwie ma taką tematykę trochę jak Margonem, nie wiem, czy graliście, naprawdę fajnie się w nią gra. Sprawdziłem to i bardzo przyjemna rozgrywka. Naprawdę, jeżeli chodzi ogólnie o gierkę, to miło mnie zaskoczyła. No i staram się tę misję tutaj wykonywać, jak widzicie, zacząłem jakiś czas temu, no właściwie parę minut temu zacząłem to robić i myślę, że warto sobie to wykonywać, no bo będą tutaj na pewno jakieś, jak widzicie, nagrody, no za Tych 500 punktów dostaje się chesta, więc przykładowo sobie wykonamy zadanie. Mamy tutaj quest, więc może tego nie akurat, ale tutaj mamy. No jak widzicie, wszystko to jest w gierce, no to dobrze, to sobie wykonamy to w gierce, pokażę Wam przykładowo, jak ta gierka działa, bo moim zdaniem jest naprawdę ciekawa i fajną ma grywalność. Jak widzicie, tak to wygląda. Ładujemy gierkę, no i teraz musimy podejść do tego oto tutaj potwora i musimy pokonać po prostu, więc bardzo fajnie się ta gierka ogólnie pod kątem grywalności, bardzo fajnie się w to gra. I po prostu klikacie myszką, no jak widzicie, bardzo płynnie to wszystko chodzi i myślę, że jeżeli chodzi pod kątem właśnie tej grywalności, to jest to naprawdę bardzo dobra gra. No i faktycznie to wygląda jak takie Margonem, tylko no w trochę lepszym wydaniu można to nazwać. Skończyliśmy misję, dostajemy punkty, claimujemy je. No jak widzicie, mamy level up, nowa jest level 2, mamy chest, więc go otworzymy. No i w tym momencie otwieramy sobie tego chesta. No jak widzicie, ładuje mi open chest. No i dostajemy dodatkowe 100 prestige points, więc myślę, że spoko. No i po prostu, jak widzicie, tutaj jest loot. Możemy dostać nawet ARB 50 tokenów, więc myślę, że spoko temat. No nawet można dostać 1000 tokenów ARB. Dobrze to wygląda i myślę, że warto sobie tutaj działać. Można też zapraszać znajomych. No i mamy tutaj nasze potem jeszcze side quest, ale to będzie coming soon, więc po prostu warto sobie na to poczekać. No i sobie wykonywać tę misję tutaj w tej gierce. A my teraz przechodzimy do ostatniego tematu, którym jest Symbiotic, o którym wspominałem w poprzednich materiałach. No i myślę, że warto sobie tutaj działać na Symbiotic, bo na przykład zobaczycie sobie, jest to nowy protokół restakingowy. Będziecie mieli linka do tego właśnie wpisu od Symbiotic w opisie tego filmu. Mamy tutaj opisane właśnie ten ekosystem, no i ich partnerzy, czyli Ethena, Layer Zero czy Hyperlane, więc myślę, że bardzo spoko partnerzy. Ten Symbiotic to jest projekt od Lido, bardzo znany projekt. Otrzymali 5,8 miliona finansowania, ale zaraz sobie przejdziemy jeszcze do CryptoRank. No jak widzicie, mamy tutaj finansowanie 5,8 miliona, między innymi od Paradigm czy Cyberfund, więc spoko VC. No i myślę, że po prostu warto sobie tutaj w przyszłości podziałać, no bo jeszcze nie ma nic tak naprawdę od nich, więc po prostu czekamy. Prawdopodobnie jeszcze będzie jakaś może runda finansowania, więc czekamy z niecierpliwością na to. No i jeszcze przypominam o tych The Velocity Box, które warto sobie odbierać codziennie, no i o tej platformie The Velocity Finance, na której sobie odbieramy po prostu te nasze boxy, więc warto sobie to wykonywać. Ja w tym momencie się z Wami żegnam. Jeżeli była solidna porcja mięcha, łapa w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żeby nie ominąć przyszłych materiałów. No i tak samo sekcja komentarzy jest wasza, a tymczasem z Wami się żegnam i widzimy się w przyszłych materiałach.